Witamy serdecznie na platformie Future Collars. Platforma jest naszym autorskim rozwiązaniem. Nauka prowadzona jest w formie All-in-one, co oznacza, że wszystkie materiały i zadania są dostępne w jednym miejscu. Na naszych kursach odbywają się grupowe lekcje na żywo oraz konsultacje indywidualne, w trakcie których możesz omówić wyzwania pojawiające się podczas nauki. W zakładce Spotkania znajduje się lista najbliższych zajęć, a korzystając z przycisku Dołącz można bezpośrednio przejść do lekcji. Po każdym spotkaniu nagranie automatycznie pojawi się w zakładce z daną lekcją. Dzięki temu rozwiązaniu w każdej chwili możesz wygodnie wrócić i przeanalizować materiał omawiany na zajęciach. Po każdej lekcji prosimy o ocenę zajęć, dzięki czemu jesteśmy w stanie na bieżąco monitorować poziom satysfakcji naszych uczestników. Masz dostęp do bezpośredniego czatu z mentorem lub mentorką. W ten sposób możesz się z nim łatwo skontaktować i szybko otrzymać odpowiedź lub dodatkowe wyjaśnienia. Na czacie znajduje się również Student Support, który odpowie na wszelkie Twoje pytania organizacyjne. Zadania dodawane są bezpośrednio przez platformę przy użyciu jednego przycisku, dzięki czemu nie musisz korzystać z zewnętrznych narzędzi. Po wysłaniu zadania nasi mentorzy wnikliwie je sprawdzają oraz przesyłają stosowny feedback. Możesz sprawdzić swój postęp na roadmapie.